W naszym żłobku nie boimy się pobrudzić. Zachęcamy dzieci do kreatywnego poznawania świata poprzez zmysły. Wierzymy w to, że każda kolejna plamka to nauka czegoś nowego, co zostanie z naszymi maluchami na dłużej. Uwielbiamy się z nimi wspólnie bawić, tańczyć, wybierać na wspólne długie spacery i bawić na świeżym powietrzu. W placówce mamy dwie grupy żłobkowe. Grupę maluszków, kraby i grupy starszaków, kotki. Wspaniałe ciocie, które się nimi zajmują, poświęcają im pełną uwagę i dużo, dużo miłości.
W naszym żłobku aktywnie spędzamy czas od samego rana. Zaczynamy od zajęć muzyczno-ruchowych. Poprzez zabawę pomagamy maluszkom poznawać piękno otaczającego się świata.